Proszę Państwa, punkt kulminacyjny osiemnastki. Pasowanie Kacpra na dorosłego. W tym celu zapraszamy Kacpra w zajęcie stanowiska. Dziewczyna koło Kacpra staje, będzie go w tej chwili dziewczyna Kacpra. Słuchaj, pierwsza chcesz czy ostatnia? I musisz go trzymać w tej chwili, tak? Żeby on dał radę. Odsuńcie się, poczekajcie. Nie jeszcze, jeszcze nie. Poczekaj. Słuchajcie, ja wam tylko powiem, że grałem na 18, to dziewczynie polewali wodą jeszcze, bez takich rzeczy. Dobra, poczekajcie, stop! Ja muszę zrobić zdjęcie, poczeka pani, poczeka. Kto chce kamerą tutaj operować, pomóc? Kto z Państwa chce pomóc? Jeszcze nie! Uwaga! Kacper, jak się czujesz?
Wal się, kurwa.
Zajebiście się czuję, chociaż przywali. Dobra. Tak, bo to teraz taka ciężka chwila. Kto pierwszy wali? Poczekajcie, poczekajcie, ja zrobię. Był grzeczny?
Bardzo grzeczny.
Jak pani nie wali, nie tego, to pani kamerę, tak, albo pan, tak? Zapraszamy. W razie czego, tak? Tak, poruszać tam trzeba w tą czy w tamtą, jak. Grzeczny był?
Bardzo grzeczny.
Jaki będzie paser?
Super. Taki jak się należy.
Tak jak się należy, uwaga. Poczekaj! Dawaj! Raz! To teraz
Kochany dziadek.
zasłużył, grzecznie był?
Z całego serca nie, dobra.
Nie rozrabia?
Nie rozrabiam dzieci.
To dobrze. Uwaga! Uwaga! Jest. Uwaga, uwaga! Jak? Siostra?
Matka chrzestna.
O, to chyba poczekaj. Jak będzie?
Będzie mocniejszy, bo randki straciłam przez niego.
Dobra, poczekaj. Poczekaj. Dawaj. Dziewczyna pociesza. Uwaga. To teraz?
Wujek.
Jak będzie?
Odpowiedni.
O kurczę, uwaga, uwaga, daj coś zrobię tego.
Ale dobry walczy. Dziewczyna, po masy mu pójdzie. Kto teraz wali? No, wstawaj.
Jednego. Tata.
Tata, poczekaj. Czekaj, stój! Daj zdjęcie zrobię, poczekaj. Poczekaj, no! Poczekaj! Teraz. O! Grzeczny był chyba.
Zasłużył na lekkiego.
Zasłużył na lekkiego. Kto teraz?
Wujek.
Wujek. Jak będzie?
Bardzo źle.
Słyszałeś? Co ty na to? Uwaga! Dawaj! Jest! Kto następny? Kto teraz?
Mama!
Jaki był?
Grześ.
To pasek będzie jaki?
Mocny.
No to dobrze, zobaczymy. Czy pani nie kłamie? Uwaga! Uwaga! Jest! Jak Bubcia?
Dobrze jest.
Dobrze jest. Jak dobrze jest, to można, nie? To teraz?
Ciocia.
To każdy chce po razie, nie? Żeby pamiętał, nie? Poczekaj, ciocia, zrobię ci zdjęcie.
Dla zasady. Jakby głupoty w głowie się nie trzymały.
Tak jest. Jest! Kto teraz? Wujek, no wujek się już cieszy. <laughs> Jak tam będzie? Mocno. <laughs> Poczekaj. Weź tak się spojrzyj na mnie. Spójrzcie się na mnie. Poczekaj, wujek. Poczekaj, wujek. Odsuń się, daj mi. Poczekaj, poczekaj, wujek. Dawaj, dajesz. Yeah. Kto teraz? Kto teraz?
Kuzynka.
O, jak się Kacper sprawował?
Grzeczny chłopak. Powiedział, dostanie.
Słyszałeś?
Ja byłem grzeczny.
Uwaga! Dawaj! Ale! Tutaj koleżka się szykuje. Kto tam? Kuzyn.
No, tak jak zasłużył.
<laughs>
Walnij z całej siły jak możesz.
No na piwo jeszcze nie pójdziesz chyba. Uwaga!
Jest. Następny. Wszyscy? Babcia. Babcia nie wali. Kto teraz? Wszyscy, tak? To już wszyscy? On już uderzył. On już uderzył, dwa razy nie można. Babcia na koniec. Babcia to będzie zakończenie. Jak będzie?
Bardzo grzecznie.
Poczeka pani, muszę zrobić zdjęcie. Poczeka pani. Poczeka pani, stop! Stop! No nie dałem zdjęcia. Dobra, dziękujemy. Jeszcze nie? Dziewczyna na koniec. No, dawaj. Dawaj. Mama trzyma, tata trzyma. Tata, trzymaj go. No zobaczymy, zobaczymy. No ja bym, jakby był, no ja bym na miejscu dziewczyny tak, żeby pamiętał, nie? Poczekaj, zdjęcie ci zrobię, poczekaj. Zaraz zobaczymy.
No zobaczymy.
A!
Dobrze, dobrze. Pociągnął.
Wstawaj, jak tam? Jak się czujesz?
Dobrze.
Dajcie mu lufę szybko, dajcie mu lufę. Dajcie mu lufę, niech on wypije, szybciutko. No, dajcie mu szybciutko. Zaśpiewajmy za zdrowie jego. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Podać mu lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Dawaj! Niech żyje nam. Niech mu gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto z nami się nie bawi, niech pod stołem zaśnie. A kto z nami się nie bawi, niech pod stołem. Jak wrażenia?
No wszystko okej, nie?
Dupa też okej?
Właśnie nie.
Ale dali ci trochę popalić, nie? Troszkę dali.
Troszkę.
Wnuczek, takie kary to mogą być, nie?
Ale wiesz, od dzisiaj to już wiesz, wszystko możesz, nie? To już oficjalnie.
Takie kary mogę mieć codziennie.
Kurczę, słyszała dziewczyna. Dziękujemy! Zostałeś w tej chwili już przyjęty do grona dorosłych i wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.